Kamerko, już wiele widzieliśmy, ale zajrzyjmy jeszcze tu. Poszukajmy miłości. Z tymi zielonymi to już się przyjaźnimy. Irlandczycy są skorzy do zaprzyjaźniania ze wszystkimi. Tych kilku postanowiło zaprzyjaźnić się z policjantkami. Nie na darmo faceci lubią pofiglować z kobietami w mundurach. A tu taka okazja. Miłe, młode, wysportowane. Oj, warto poflirtować. Dziewczyny nawet w takim przebraniu pozostają zawsze sobą i są łase na komplementy. A tu taka adoracja. I to na służbie. Jacy są szarmanccy, jacy uwodzicielscy. Dziewczynom chyba się też podoba. A nuż coś zaiskrzy. Taka dziewczyna z taką dużą pałą, no to jest zdobycz. A wydobyć ją z tego pancerza to jest niemałe osiągnięcie. Popatrzmy raz jeszcze na zalotnych Irlandczyków.